Co dzisiaj Państwo jedliście na siadanie? No, ja dzisiaj, ubasy, ja dam ja taką dobrą tłostą, ze słonką. Bardzo dobra no, była. Nie, no, Trochę no, to, majonezu. No, no, i chleb no, czerstwy. Bardzo to, to dobry. Tak, jak ja nie tak, mam jakoś to, dużo, ale sobie zjemy jak widać po mnie. No, może nie, nie spieszyłabym się, tak, a to no. Tutaj na Ukrainie nie ma co jeść, no. Polacy nie wysyłają, no. No, 8 700. Zł. Ja 14 jajek zjadłem. Tak, 14 jajek. Włożyłem kaszkeci, poszedłem do, do pracy, normalnie do pracy. I nie potrzebuję drugiego śniadania, bo 14 jajek zjadłem. Tak jest. I w Germanii, jak się je, to oni piją... pójdź tego... A w Finlandii w Finlandia się pije, A u nas do... taki sobie widzimy wódkę. No, tak ja co ja zjadłam? Wódki trochę wypiłam Nie podoba mi się. Czemu Nie, co? Ja tylko do pracy chodzę. Jak do pracy na Nie, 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 nie. То, что там спаднет из моего страгану, проработает, чтобы я забрала много экземпляра, чтобы... Шамплин, нет, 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 по нет, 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 To znaczy ja jestem z Moskwiska, tak, takich małych, taki mały, taki mały, taki mały, taki mały, taki mały, taki No, no, i, wygonił, starz, pensio, prosty, pensio, pomysłu, no i tak się mały, po mały, taki mały, taki mały, taki mały, taki mały, taki Ja taki mały, taki mały, taki mały, taki mały, taki mały, taki sery, nie mały, taki mały, a co pani poleca na obiad? Na obiad to nie przede wszystkim szkolec. No ja banany. trochę No, ja różne rzeczy. się ja i pracy, jak jak idę do Pracy to robię. sobie to robię. a to to banany, tak. to Dobrze mi nos, pani, i jest, mam, jestem jak jabłuszko czerwany, no i co jeszcze bym powiedział, to można dobrze, dobre jedzenie za granicą, to nie dostajesz takich dobrych ryb. Możecie jeść na surowo i będą wam dobrze włosy rosły, no. aż będziecie mieli piękną cerę, no, jedźcie, ja jedźcie ja świeże ryby. A co mogę jeść? Ja, no, baba mi powyrażała jakieś ryby stare. Nie będę ich jeść. Ja wystarczy mi stary ziemniak, który spadnie ze straganem 400 gramów ziemniaków Co ja mogę jeść? <gry> No, resztki Aha. jem, co znajdę. Co znajdę, to zjem. A że mam takie małe szpary, do 9700 zjadłam. Za tyle. No. Ale jakie produkty Pan uleca? Jakie <laughs> produkty? <laughs> masz kurwa ciężkie margarynę jakąś. wysmarować się tym. <laughs> Ja piero Ale pytanie, ja kiedyś nie Ale ile pan lat tak je te rzeczy O ja już 30 lat jem e, Kaszki jem 16 lat Ja, ja, lat. ja nie wiem nie Ja mam dobre kable USB tutaj To jest cała moja To jest moja maszyna całe moje życie Ja w tym jeżdżę tu o, Na sygnale uiu, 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 uiu. Nie, umiejętnie, dobrze, ale ja jeszcze ja jadłem do 21 tysięcy, sumie zjadłam kilogramów mąki i jem to mąkę. Rozmiar muszę jest... 15 deko kilogram wędliny. Dostojne pensje, I na bułeczki jakieś, wódką popić, najlepsze na śniadanie, proszę pana, najlepsze.